Dziś na kanale przyjrzymy się niezwykle mocnemu i jednocześnie ciekawemu wywiadowi z prezydentem Karolem Nawrockim, w którym padły słowa ważne zarówno dla polskiej polityki wewnętrznej, jak i międzynarodowej. Redaktor pytał o głośną wypowiedź prezydenta Zełenskiego na temat obronności Polski, o ustawę dotyczącą pomocy Ukraińcom i jej kontrowersyjne zapisy, o sprawę nuclear sharing, czyli potencjalne wejście Polski w posiadanie broni atomowej, o spór dotyczący ambasadorów oraz kwestię reparacji od Niemiec. Prezydent Nawrocki odpowiadał konkretnie, nie unikał trudnych tematów, a momentami wręcz podkreślał, że presja społeczna i polityczna ma realny wpływ na kształt ustaw i decyzji. Jeśli interesuje Was, w jaki sposób głowa państwa ocenia kluczowe kwestie bezpieczeństwa, polityki zagranicznej i relacji z sąsiadami, ten materiał jest właśnie dla Was. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów tej rozmowy, pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał, zostawić łapkę w górę i podać ten materiał dalej. Dzięki temu dociera on do większej liczby osób.
Prezydent Wołodymyr Zełenski nie tak dawno w rozmowie ze Sky News powiedział, w przypadku zmasowanego ataku na Polskę Polacy nie będą w stanie się bronić. Pan podziela jego obawę? Co by pan mu odpowiedział?
Nie podobały mi się te słowa pana prezydenta. Wiem, co chciał przekazać. To jest oczywiste, że po trzech latach wojny, tak tragicznych doświadczeń, można powiedzieć, że jest to doświadczenie, za które Ukraina zapłaciła krwią swoich żołnierzy i cywilów, ale to oczywiste, że Ukraina jest bardziej doświadczona w prowadzeniu tego typu walki z rosyjskimi dronami. To jest doświadczenie, za które rzeczywiście zapłaciła bardzo wysoką cenę. Polska będzie gotowa się bronić. Polska jest gotowa się bronić, choć nie chcemy wojny i robimy wszystko, aby wojny nie było. Stąd powinniśmy z jednej strony wzmacniać nasze, nasze siły zbrojne, a z drugiej strony wykonywać taką pracę, jak wykonujemy też w Nowym Jorku czy w różnych stolicach państw na świecie, aby budować nasz potencjał sojuszniczy. Pod względem technicznym oczywiście z dziesiątego września powinniśmy wyciągnąć wnioski i lekcje w odniesieniu do rozwijania systemów antydronowych i takich rozwiązań militarnych, które dają możliwość walki z potencjalnymi rosyjskimi dronami, które być może kiedyś jeszcze nadlecą nad niebo Polski, choć wierzę, że nie. I myślę, że w tym kontekście były słowa prezydenta Zełenskiego, choć uznaję, że mógłby to powiedzieć inaczej, bo trzeba pamiętać, że możliwości militarne Ukrainy wiążą się też z tym, że i Polacy, i inne kraje świata no, jednak od trzech lat wspierają Ukrainę, więc ten rozwój wojsk anty, antydronowych i w ogóle sił zbrojnych Ukrainy możliwy jest dzięki wielkiej solidarności krajów europejskich i krajów z, także spoza Unii Europejskiej, wsparciu, jakie idzie dla Ukrainy. Więc myślę, że ta wypowiedź mogłaby być w bardziej dyplomatycznym tonie.
To jeszcze jedno pytanie związane z Ukrainą. W Polsce trwa dyskusja, czy też nawet spór w związku z nowelizacją ustawy o pomocy Ukraińcom, o to, na jakich warunkach mieliby w Polsce przebywać, jakie dostawać świadczenia i czym by to było uwarunkowane. Czy pan w ogóle dopuszcza podpisanie tej nowelizacji proponowanej przez stronę rządową?
Oczywiście dopuszczam takie rozwiązanie. Pierwszą ustawę zawetowałem, no bo nie umawialiśmy się na to, aby wypłacać osiemset plus niepracującym Ukraińcom. Większość parlamentarna, rząd zrobiły krok do tyłu, dopasowały tę ustawę do niektórych oczekiwań, moich oczekiwań jako prezydenta Polski. Do dziesiątego października mam czas na podpisanie tej ustawy. Analizuję już ją i ja, i moi współpracownicy. Natomiast to pokazuje, że presja ma sens, bowiem ta ustawa przedstawiona pierwotnie no, nie wyciągała żadnych wniosków z tego, co dzieje się dzisiaj w Polsce, dlatego ją zawetowałem i jeśli miałaby taki sam kształt, to zawetowałbym ją po raz drugi, ale wiem, że są w niej pewne rozwiązania, które być może skłonią mnie do tego, aby podpisać tego typu ustawę. Muszę rozważyć za i przeciw.
Prezydent Andrzej Duda, pana poprzednik, forsował otwarcie i zakulisowo przystąpienie Polski do programu Nuclear Sharing. Czy pan także będzie walczył o broń atomową dla Polski w ramach tego programu NATO?
Ja uważam, że nasz rekord, nasze doświadczenie jako wspólnoty narodowej pokazuje, że Polska nigdy nie wykorzystuje swojej broni do tego, aby atakować inne państwa, państwa, czy to swoich sąsiadów, czy inne niepodległe państwa. Dla bezpieczeństwa Polaków posiadanie broni atomowej, broni nuklearnej i przystąpienie do programu Nuclear Sharing byłoby dobrym rozwiązaniem, więc czuję się zobowiązany robić wszystko, co przyniesie bezpieczeństwo Polsce, ze świadomością, że nasze wojny, które toczyliśmy na przestrzeni wieków i szczególnie na przestrzeni dwudziestego wieku, były zawsze wojnami augustiańskimi, to znaczy wojnami obronnymi w obronie niepodległości, w obronie ważnych dla nas wartości. Także potencjalny atom dla państwa polskiego nie wiązałby się z podniesieniem potencjalnego konfliktu czy, czy agresji, a wiązałby się z tym, że czulibyśmy się bezpiecznie.
Szef Biura Polityki Międzynarodowej, jeden z pana najbliższych współpracowników, Marcin Przydacz, mówił, że złożył pan pewną propozycję dotyczącą rozwiązania sporu o ambasadorów Donaldowi Tuskowi. Na czym ta propozycja i ten spór dziś polega? I czy tutaj w Nowym Jorku miał pan okazję poruszyć ten temat w rozmowach z ministrem Sikorskim, bo na wielu zdjęciach sprawialiście panowie wrażenie ludzi, którzy potrafią się dogadać.
No tak, panie redaktorze, drodzy państwo, oczywiście, gdy wspólnie reprezentujemy Polskę na forum międzynarodowym i siedzimy obok siebie, to staramy się robić to jak najlepiej, więc to nie jest czas na rozprawianie o wewnętrznych problemach, które są przecież między nami i są znane opinii publicznej, tylko jest to czas na reprezentowanie Polski. Myślę, że to dobra zasada i dobra reguła. Jeśli chodzi o ambasadorów, to zaproponuję konkretne rozwiązanie panu ministrowi. Wstępnie umówiliśmy się na nasze spotkanie w październiku. Do tego spotkania dojdzie. Wierzę, że uda nam się porozumieć, bo nie może być tak, że nie mamy w wielu miejscach na świecie swoich ambasadorów, a mamy też takich ambasadorów, którzy nie wykonują swojej pracy dyplomatycznej z pożytkiem dla Polski, więc Polska potrzebuje tego, abyśmy doszli do jakiegoś kompromisu czy porozumienia i wydaje mi się, że to, że to normalne i będzie to korzystne. Nie ma mowy o żadnych tajnych umowach. Ja nie wiem, o czym dyskutuje opinia publiczna. Będzie to oficjalna dyskusja o tym, jakie mamy stanowiska i jak moglibyśmy rozwiązać ten problem, biorąc pod uwagę, że prezydent ma konstytucyjne możliwości w tym zakresie i czuje się wyraźnym współgospodarzem tej sytuacji.
W Berlinie miał pan okazję podczas jednej ze swoich niedawnych podróży spotkać się zarówno z prezydentem, jak i kanclerzem Niemiec. Rozmawialiście panowie o reparacjach, czy to zadośćuczynieniach, kwestia semantyki pewnie. Jakie są efekty tych rozmów i czy są zaplanowane jakieś kolejne spotkania w tej sprawie?
Ja przede wszystkim przedstawiłem panu prezydentowi i panu kanclerzowi sytuację, w której nie wyobrażam sobie, żebyśmy nie rozpoczęli nowych rozmów na temat zadośćuczynienia od strony niemieckiej, znów semantyka reparacji czy zadośćuczynienia. Ja uważam konsekwentnie, panie redaktorze, drodzy państwo, że to nie jest kwestia ani do końca prawna, ani do końca kwestia właśnie semantyki, ale jest to kwestia polityczna. Jeśli nasi sąsiedzi, nasi partnerzy będą gotowi do tego, aby o reparacjach, zadośćuczynieniach dyskutować i podejmą taką polityczną decyzję, to jesteśmy gotowi dojść do takiego porozumienia. Jeśli będzie jednak blokada na poziomie politycznym, to pozostałe kwestie, ani semantyczne, ani prawne, nie mają większego znaczenia. Zasygnalizowałem powrót do dyskusji o reparacjach. Wstępnie umówiliśmy się, że w ramach zespołu polsko-niemieckiego ten temat będzie się pojawiał i liczę także, że do tego procesu dołączy polski rząd, bo przede wszystkim my w Polsce powinniśmy uznawać ubieganie się o reparacje jako wspólną politykę państwową. Nie mam na dzień dzisiejszy takiego poczucia, że jest gotowość strony rządowej do tego, aby wesprzeć prezydenta Polski w naszym planie zadośćuczynienia. I powiedziałbym te, Także, że z kanclerzem Merzem rozmawiało się na temat reparacji w sposób bardziej otwarty niż z niektórymi politykami w Polsce. To akurat niepokojący sygnał.
Czy Viktor Orban jest dzisiaj przyjacielem, sojusznikiem Rzeczpospolitej Polskiej?
Nie spotkaliśmy się jeszcze, panie redaktorze, więc nie odpowiem na to pytanie, ale mam nadzieję, że niebawem będę mógł pojechać do Budapesztu i po tej rozmowie z chęcią podzielę się z panem redaktorem swoimi emocjami.
Przedstawiona rozmowa z prezydentem Nawrockim pokazuje jedno. Polityka zagraniczna i bezpieczeństwo kraju to nie są abstrakcyjne hasła, ale codzienność, która może zadecydować o naszej przyszłości. Usłyszeliśmy jasny sprzeciw wobec nadmiernych oczekiwań wobec Polski, mocne akcenty dotyczące obronności, a także otwartość na dyskusję w sprawie reparacji i sporów dyplomatycznych. To wywiad, który daje do myślenia. Czy Polska potrafi iść własną drogą, nie rezygnując z sojuszy, a jednocześnie broniąc własnych interesów? Dajcie znać w komentarzach, jak wy oceniacie postawę prezydenta, czy jego odpowiedzi były wystarczająco stanowcze, czy może powinien był powiedzieć jeszcze więcej. Dzięki za uwagę. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.